Muszę płyty założyć.
Chodźcie tu kawałek wyżej, jak coś.
Jest gościu znowu. Trochę go poprawiałem, ale mało.
Tu jest ammo jeszcze jakieś chłopaki.
Gdzie ty jesteś?
To wy uciekliście, tak? Dobra.
Ta na górę, ale nie wiem, gdzie to jest.
Bo się tam postanowiłem wydawać strzelaniny z nimi. Idą, idą, idą. Arturo, uważaj. Aha.
Tu trzeba uważać.
O, patrzcie, jak daleko mamy chmurę. Chodźcie, chodźcie.
Dobra.
Wróg aktywował moskita.
Dobra.
Dobra, musimy iść chyba dalej, nie?
Mhm.
Tam są, no to tam.
Kurde, otwarty teren jak cholera.
No ja mam dymy. Idziemy czy nie? I gdzie idziemy?
Przede wszystkim.
No gdzieś właśnie gdzie?
Tam jest otwarty teren. Jezu, to na otwartym terenie będzie.
To później dymy może wyjdziemy jak ten.
Idzie już chmura.
To co, do namiotu?
I przygina. No nie wiem, to chodźmy. Do namiotu.
Kurwa, plecy.
Wiem, rzuciłem dym po to.
No skurwielu. Siedział, słyszał nas i na dachu tylko patrzył, kiedy skoczyłem.
Już nie żyjesz? Chodźcie chłopaki, ja mogę dym rzucić.
Szmaciarz.
Powaliłem typa.
Ładnie.
Nie żyje.
Kurwa, tu jest, no, dobij go.
O Jezu, ja myślałem, że jest dalej, wiesz? Kurwa, że on tak podszedł szybko.
Za tobą, Marcin.
No idealnie, kurwa.
Ładnie.
Trochę na ślepo, ale go zabiłem.
Ładnie. Po prawej. Po lewej.
Czekaj, ja się w dymie chowam. Panie dzieju.
No, na czworaka, na czworaka. Na czworaka, na czworaka. Wal, wal, wal.
A! Nie ma takiego podnoszenia się. O, tu kolejny.
Gościu był przed tobą.
Gin. Matko Boska.
Gdzieś za tobą leci. Schowaj się tu za węgieł. Dobra. Kurde, podnieśli się.
Podnoszą się, bo mają flary.
Przeładuj.
Wal, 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 wal.
No dawaj go,
Nie.
Czego go nie walisz?
kurwa, nie.
No bo widzę właśnie. A!
Zmień na ten drugi karabinek.
Przeładuj. Znaczy zmień, tak.
Próbuję, nie przechodzi mi.
Bo na leżąco jesteś.
Aha, ciekawe.
Po lewej jeszcze masz kolesia?
Nie, to jest bardziej...
Zmień!
Czekaj. Dobra, dajcie mi grać.
Aaaa, kurde, przeżyłem to.
Kładź się.
Przeładuj.
Panowie, dajcie chwilę, kurde.
Bierz jego płyty. Po lewej stronie idzie. Po lewej, o tu. Zostawcie się.
Jest,
No nie, no!
Tak, brawo.
Jezusiczku.
Panie.
O.
Ale
Panie.
Siema, Optymisty.
widziałeś to Renetti?
Mówiłem, szykuj kamerę, bo chcę być celebrytą.
No to jesteś.
Hej, ale to widziałeś to Renetti zrobił robotę.
Jesteś, jesteś.
Tak, ale Renetti nie faktycznie, no oszukania, przekoksowana broń.
Ty no.
To jest w ogóle...
Ale gościu ma jakąś skórkę, czy ma sam zrobione? Nie wiadomo, nie?
Nie wiem, ale muszę to Renetti sobie zrobić przecież, panowie.
No ja też właśnie zaraz zobaczę.
Zaraz znerfią.
No te...
WSP-9. WSP-9 to jest broń, którą chcecie grać, tak naprawdę.
No dobra, no ale wygraliśmy. Choć raz.
Bardzo ładnie.
Był teamwork, wy na mnie krzyczeliście, a ja starałem się nie umrzeć. Skradanie się ma sens w tej grze. A, zobaczmy, kto jest kim, panowie, to jest ważne.
Jak tam okej, synu?
<coughs> To determinuje naszą...
Okej. Dobra, niebawem w kimonko.
No i co? A, asysty krzepki. Do dupy.
Mama zaraz będzie.
Łupieżca Artur. To zazwyczaj Waldek jest łupieżcą. No dobra, Waldek też w supplyach, tak.
Ja tym razem dostawca.
O proszę.
Strzelec wyborowy?
No maniak.
No zginąłem.
No bo wybierasz, kiedy strzelasz, nie? Zobaczmy jeszcze, jak to wygląda. No ciekawe, ja miałem 4 kile, Artur miał 4 kile i ja jestem mistrzem asyst. No.